Misterium wampirycznych snów o słońcu. Autor Mariusz Poźniak. Pełzały piszczele, pochodniami do ścian lochów przykute, jak żmije jadowicie syczące. Dłużyły się cienie, wrzaskiem rozskrzydlone, zaś oczy olśnione jeszcze słonecznym powidokiem rozwarły się na oścież, niczym powieki trumien. Witajcie, ciemności rozcapierzone, puchacze i wilki zębate. Namaluję dla was słońce, jakiego nie znacie. Słońce krwawe, niczym zmierzch, i ciemne jak świtanie, wyblakłe echo podziemnych wojaży powraca i odpływa z sennej dali, jak upiory wspomnień, które bezradne pogubiły się w labiryncie jaskiń. Pielgrzymuję więc niczym pątnik do nieświętej ziemi, poprzez krypty kwitnące liszajem ku słońcu przeklętym, które tak kochałem. Rozwarły się bramy nocy, niby cmentarne podwoje. Wiatr wietrzył z nosem tuż przy gruncie, nawołując piorunne watachy. Chmur na abordaż zdecydowany. Mówiłaś mi o słońcu, które rozbłękitnia leśne żuki i pozłaca pstrągi tęczowe. Opowiadałaś o zmierzchu, gdy w morzu tonie lub zachodzi za góry strome, takie same, lecz jakże odmienione. Wierzyłem tobie, ponieważ słońce też było dla mnie wyrocznią, tak daleką i tak bliską, rewersem mojej duszy, jak ty płoną bierwiona stosów. Niby misterne sztukaterie i świece topnieją z lądem, parując kaplicznym woskiem. A ja już nie wierzę w słońce bez skazy, bo serce moje posiada zbyt głębokie szramy. Nie wierzę w prawdę bez kłamstwa i w czułość bez kamuflażu. Lecz ty, przypomnij mi raz jeszcze tę ckliwość powabnych promieni, które flirtują wraz z wiosną, oraz tę szczerość uśmiechów usiedlonych zmierzchem. Płoną totemów zakrwawione lica, potoki popiołów pogania pędzi wiatr. Wbijam oczy w słońce, zaćmione księżycem, ciebie pragnąłem, dla ciebie kochałem. Witajcie więc teraz, cienie rozcapierzone, puchacze i wilki zębate. Namaluję dla was słońce barwami nocy, jakiego nigdy nie poznacie. Słońce nie złote, lecz szkarłatne, i Zbawicielem ukrzyżowane, które krwawi gwóźdź za gwoździem. Słońce martwe i przystrojone szafotami, lecz po zmierzchu zmartwychwstałe. Jednak ty dalej praw mi kołysanki o słońcu, co pokona koszmary, przytulnie omami promieniami o jasnej kuli, która pod moją powieką, jak łza powidokiem lśni. Nuć o wspomnieniu pośród trumien zagrzebanym. Tamto słońce nie było wtedy pełne krwi, ponieważ nikt je wówczas kłamstwem nie splamił. I oczy olśnione jeszcze słonecznym powidokiem zamknęły się z trzaskiem, niczym powieki trumien. Cienie skryły się po kątach komnaty, jak spłoszone szczury. Sza, niech śpi, zamknęły się szczęki cmentarne.